Witajcie kochani. Sezon robienia przetworów z ogórków trwa, ale co zrobić, gdy pojawią się takie ogórki? To nie są ogórki z naszego ogródka, tylko po sąsiedzku. U nas takie ogórki nie miałyby szansy wyrosnąć do takich rozmiarów, ponieważ dwa razy dziennie je zbieramy i my lubimy takie malutkie ogóreczki kisić, tak tradycyjnie, ale pojawienie się takich ogórków spowodowało szansę zrobienia moich ulubionych, czy jednych z ulubionych ogórków, to są ogórki kanapkowe. I te y, ogórki, robienie tych ogórków do słoików, mam nadzieję, że będzie więcej takich przerośniętych, bo uwielbiam te ogórki.
Ale nie u nas.
Zaczynamy. Proszę?
Ale nie u nas.
No nie, u nas nie, tylko że po sąsiedzku znowu zostaniemy obdarowani takimi ogórkami i że będę mogła zrobić więcej słoików, bo kiedyś to bardzo często kupowałam sobie te ogórki, ale od wielu lat, od kilku lat przynajmniej, nie kupujemy takich przetworów w sklepie, więc ja nie wiem, może z pięć lat, sześć nie jadłam tych ogórków, a zawsze mi bardzo smakowały. Zaczynamy od zrobienia, e, od zagotowania zalewy. E, ta zalewa powinna przejść smakami wszystkich przypraw. I teraz już mam tu w garnku wodę z octem. E, proporcje podam w opisie na dwa kilogramy ogórków. No i pozostałe, pozostałe składniki to jest cukier. Cukru wydaje się bardzo dużo. Krzyś zaraz będzie z przerażeniem o tym mówił na pewno lub myślał, że aż tyle cukru, ale te ogórki właśnie one są, nie dość, że są słodkie, to są też i kwaśne. I ty też lubiłeś te ogórki. Jest y, oczywiście potrzebna też sól kamienna. Troszeczkę takich standardowych przypraw, jak to do przetworów, czyli mamy gorczycę. Na tę moją ilość dwie łyżeczki gorczycy, dwie łyżki gorczycy.
Dwie łyżki to
Zwróćcie uwagę na te piękne słoiczki ze sklepu superbutelki kropka p l. Dzięki temu nie trzeba szukać, gdzie co jest. Gorczyca. Pieprzu, takiego czarnego w ziarenkach, też na moją ilość dwie łyżki, czyli to Cię powinno, kochanie, ucieszyć, bo jest dużo przypraw. Ziele angielskie, też ma ładną nalepkę, plus minus dwadzieścia ziarenek.
Czosnek nie zawsze jest dodawany do tych ogórków, ale my bardzo lubimy, więc mam tutaj kilka ząbków czosnku pokrojone, to są ząbki w paski. I to, co spowoduje, kochani, że ten garnek emaliowany będzie żółty od środka przez wiele tygodni i ciężko go będzie domyć, to jest kurkuma i curry. Natomiast ja nie mam innego garnka, aniżeli biały emaliowany o takiej wielkości. Dlatego też, jeżeli wy macie inny garnek aniżeli emaliowany, na przykład taki stalowy, to on będzie lepszy do zrobienia tej zalewy, bo nie zabarwi nam tej, tej zalewy, tej wody. I idzie kurkuma, która nada ogóreczkom właśnie ten piękny, złocisty kolor, oraz curry, też łyżeczka, która, curry to jest to takie łagodne. Można też dać na przykład curry ostre i może też spróbujemy zrobić taki eksperyment. To, co jest bardzo ważne, czy bardzo fajne w tych właśnie słoiczkach z superbutelek, to jest to, że nawet jeżeli ktoś ma słabszy wzrok, czy na przykład napis nie y, tak odróżnia się, nie jest taki łatwy do, przepisa- do przeczytania, to też te etykiety są w takim kolorze, jaki kolor ma dana przyprawa. To jest bardzo pomocne, zwłaszcza właśnie dla osób, które gorzej widzą, czy mają kłopot w tym, żeby coś znaleźć. Zaczynam od zrobienia zalewy. Ona się tutaj ma zagotować, po to właśnie, żeby te wszystkie smaki się wymieszały. I podczas gdy zalewa będzie się gotowała, to my przejdziemy do krojenia tych ogórków. Słoiczki są już przygotowane. Słoiczki są już przygotowane, wyparzone pod ściereczką, czekają podobnie jak zakrętki. Siadamy i kroimy ogórki. Tak. Zaczynamy od tego, że trzeba dopasować rozmiar ogórków do słoika. Może być ciut większy, bo on troszeczkę nam się ugnie. I nie kroimy tego niestety na mandolinie, bo to będzie za cienkie. Tę skórkę możemy zostawić, jeżeli ktoś lubi, a możemy ją po prostu odrzucić. I Te ogórki, one są takie sklepowe, takiej szerokości gdzieś około czterech milimetrów. Mogą być ciut grubsze też.
Ale mówisz o tych zielonych, długich ogórkach, tych sklepowych, tak?
Tak, nie, mówię o tych ogórkach kanapkowych, które my robimy.
Mhm.
Że niekoniecznie one na mandolinie, gdybyśmy pocięli, czy tym twoim takim skrobakiem, to one będą ciut grubsze, ciut za cienkie. Ja wolę właśnie takie grubsze.
I tak co rok, moi drodzy, najpierw rozsady, później sadzenie, przetwory. Rozsady, sadzenie, przetwory. I tak co rok to samo.
Tak, ale też i każdego roku pojawiają się nowe przetwory, bo tych ogórków kanapkowych do tej pory nie robiliśmy, bo nie mieliśmy takich. Poza tym, jak mieszkaliśmy we Wrocławiu, no to musielibyśmy kupić z niewiadomego na przykład pochodzenia takie ogórki. A tutaj wiadomo, co to są za ogórki. Może też i kiedy ty zrobisz swoje sto słoików, sto dwadzieścia robisz?
dwadzieścia? Tak.
To te ogórki będą rosły na krzakach dalej i będą właśnie takie duże. No nie wiem, zobaczymy. I teraz wkładamy do słoików. Widzę, że ty ładniej pociąłeś. Na mniejsze takie, wiesz, równiejsze kawałki.
Czyli co, w ten sposób wkładamy, tak?
Tak, na stojąco, ale tak, żeby one nie wystawały poza szyjkę.
Poza szyjkę.
Nawet tak, jeżeli są dłuższe troszeczkę, ja mam akurat dłuższe, to tak pod kątem trzeba je upchać albo skrócić po prostu.
Mhm.
Albo skrócić, nie? Albo wziąć wyższy słoik. Słoiki, kochani, takie zwykłe słoiki, też zachęcamy Was, żebyście kup- kupowali na superbutelki kropka p l. Dlaczego? Dlatego, że tam jest bardzo duży wybór słoików i one są oczywiście w pojedynczych czy mniejszych ilościach też pakowane, ale są również pakowane po czterdzieści, po sześćdziesiąt sztuk. No i nie trzeba tego dźwigać ze sklepu, jeżeli komuś brakuje na przykład właśnie ogórków. <laughs> Nie ogórków, tylko słoików. My Wam serdecznie ten sklep polecamy.
Rzeczywiście wyjdzie chyba trzy słoiki, cztery słoiki.
Tak, bo to dosyć ciasno. Tak, tutaj ciasno włożyłeś?
No dosyć, tak.
Dosyć ciasno. Tak, my jesteśmy ambasadorami, jeszcze wracam do superbutelki kropka p l. Bardzo lubimy ten sklep i tę firmę. I w opisie do filmu umieścimy link afiliacyjny, czyli link do zakupu, e, do tego sklepu. Jeżeli zrobicie tam zakupy, to my otrzymamy drobną prowizję, a za tę prowizję kupujemy jedzenie dla naszych zwierzątek. A, widzisz, ty tutaj jeszcze te skraweczki dałeś, to dobry pomysł. Ja też sobie skrócę. Tutaj mam jeden taki dłuższy ogórek. I kochani, mamy już napakowane ogóreczki do słoików, ogóreczki kanapkowe. Zalewa też już jest pełna aromatu. Odcedzamy zalewę, czyli tych wszystkich składników, tych wszystkich przypraw nie wkładamy do słoika. Zalewa nie musi być gorąca, wrząca, dlatego że i tak będziemy ogórki pasteryzować. O, oby mi się to zmieściło. Tak. I będzie mi wygodniej przelać to z powrotem do większego garnka, chociaż z tego też mogłabym nalewać w sumie. O, proszę, jaka piękna żółta od kurkumy, od curry.
I kiedy one będą dobre?
One będą dobre po kilku dniach, ale tak czekamy zwykle dwa tygodnie, żeby te wszystkie smaki przeszły. Ważne jest, żeby nie było powietrza między ogórkami a zalewą, więc niech one sobie chwileczkę postoją. Ta zalewa wniknie we wszystkie wolne miejsca i wtedy zakręcimy i pasteryzacja dziesięć piętnaście minut, zależy od tego, jaka zalewa jest gorąca.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way.
Miej swą korzyść z pracy mej.